To jest debata polityczna w Polsat News Polityka. Ja się nazywam Grzegorz Urbanek. Zapraszam na drugą część programu. Witam gości. Najpierw na łączach generał Roman Polko, były dowódca GROM, a także były zastępca szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Dobry wieczór, panie generale.
Dobry wieczór.
W studiu pan Robert Pszczel, były szef Biura Informacji NATO w Moskwie, Ośrodek Studiów Wschodnich. Kłaniam się.
Dobry wieczór.
Zacznę od pana generała. Chciałbym zapytać o to, co pojawia się w przestrzeni publicznej, zwłaszcza co pada z ust polityków po ataku dronowym na nasz kraj. Czy my zdaliśmy egzamin, my jako klasa polityczna, jako wojsko, z tej prowokacji, z tej próby ataku, czy można mówić wprost, z ataku na nasz kraj?
No tak naprawdę element wojny hybrydowej i myślę, że zdaliśmy ten egzamin. Długo czekałem na taką informację, że wojsko będzie mogło zwalczać te środki napadu powietrznego, które wlata, wlatują w naszą przestrzeń, przestrzeń powietrzną. To się w końcu stało. I co więcej, powiem, że Europa tak naprawdę zdała egzamin, bo nasi partnerzy natowscy nie tylko pomagali w zwalczaniu, czy nawet zwalczali tak naprawdę te drony, to jeszcze po tym wydarzeniu deklarują właściwie realizację wsparcia dla Polski, co można by wpisać wręcz w realizację artykułu piątego.
To pan Robert Pszczel, to bym dopytał o kwestię może nie stricte wojskową, ale bardziej o to, jaki sygnał tak naprawdę wysłali Rosjanie, co oznaczał ten atak dronowy, czy takich ataków może być więcej?
No, może być więcej innego typu ataków. Rosjanie przeprowadzają różnorodne ataki, które jakiś czas temu to było uznawane, łacińsko się moje casus belli, przyczyna do po prostu uznania to za ataków wojennych, bo już mówimy o aktach sabotażu, prób, nie wiem, wysadzenia samolotów w powietrzu, przecinaniu kabli, prób zabójstw, prawda, korupcja, dezinformacja, ataki cybernetyczne. To wszystko się dzieje od lat. Natomiast tak, no jakby niezwykłość tego ataku, czy nowość polegała po prostu na jego skali i to była forma, dobrze, ja to nazywam operacja prowokacja, bo <laughs> moim zdaniem to dobrze oddaje i mm, trochę byłem zdziwiony dzisiaj, bo, bo słuchałem wypowiedź e, głównodowodzącego siłami natowskimi generała Grynkiewicza, powiedział, że no tak na razie to nie ma dowodów, że to było intencjonalne. No, sądzę, że większość ekspertów absolutnie nie ma cienia wątpliwości, tych wątpliwości na pewno w Polsce nie mamy. To była zresztą operacja ewidentnie przygotowana jakiś czas temu, również nawet patrząc z punktu widzenia poli, polityki informacyjnej Kremla. To było wszystko przygotowane. Wie pan, jeśli za, <laughs> szarże rosyjski przed udaniem się, wezwaniem, które miało być zaskoczeniem dla niego, tak?
Już zdąży udzielić godzinnego wywiadu, gdzie ma przygotowane wszystkie linie, te kłamliwe, które dzisiaj są powtarzane. No to jest jasne. I to była forma oczywiście przetestowania, jak zawsze, przy, mówimy o jednak wojskowych już elementach, przetestowania systemu oczywiście obronnego, Polski, sojuszniczego. Była też forma przetestowania no, jednak pewnej jedności, tak, politycznej, społeczeństwa w Polsce. I to już od razu można powiedzieć, tu się zgadzam, ten test został zdany. To warto też wyjaśnić, bo to, to, to nie jest artykuł piąty jednak. Artykuł piąty to, to, to jednak inne muszą być znamiona spełnione i na dzień dzisiejszy w ogóle nie ma ochoty wchodzić do wojny. To jest jasne, ale z kolei w drugą stronę, w drugą stronę czasami jest tak to nie do końca zrozumiałe, nie trzeba aktywować artykułu piątego, aby móc podjąć szereg kroków, które są w gestii głównokomandującego, bo ma wydzielone ku temu środki. One są znacznie bardziej ograniczone, niż byśmy byli w stanie wojny. Te środki zostały użyte, właśnie wspomniane, czy samoloty holenderskie, włoskie, system Patriot i cały system dowodzenia. Ale to wszystko powiedziawszy, politycznie na to patrząc, z punktu widzenia już takiej dużego obrazu, to nie możemy jak gdyby spocząć na laurach albo tylko patrzeć na te rzeczy, które zadziałały dobrze. I to oferty sojuszników wsparcia indywidualnego są bardzo ważne i potrzebne, biorąc pod uwagę, no, że no, nie ma systemów idealnych i Polska też, no, widzimy, grubsza biorąc, co jest potrzebne. Natomiast niepokojące jest oczywiście zachowanie mimo wszystko samego prezydenta Trumpa. I powiem więcej, bo wypowiedź ambasadora amerykańskiego była jasna i klarowna i tak jak powinno być, każdy centymetr kwadratowy czy tam incz, no bo cal będzie broniony. Dobrze, ale milczenie prezydenta Trumpa jest niepokojące. Po drugie, decyzja, którą ewidentnie podjął w sprawie no właściwie odmrożenia kontaktów i zdjęcia sankcji z Białorusi jest, powiem, premier się wypowiada na ten temat, rozumiem bardzo tak dyplomatycznie to zrozumiała, ja nie muszę być taki dyplomatyczny. To jest policzek w stronę Polski. To jest naruszenie naszych interesów. Dlatego, że Białoruś jest państwem wrogim wobec Polski, takim się zachowuje. I takie zachowanie jest, szczerze mówiąc, kompletnie niezrozumiałe, zwłaszcza w kontekście, iż te drony przyleciały z terytorium Białorusi.
To jeszcze o Białorusi porozmawiamy i o tym wątku. Panie generale, generał Roman Polko, ja bym chciał dopytać o te nasze możliwości reagowania na przyszłość. Jak to jest z tymi systemami antydronowymi w Polsce? Jakby pan ocenił to w skali od jednego do dziesięciu, jak my jesteśmy gotowi, ile jesteśmy w stanie przetrzymać i jak długo reagować na tego typu akty agresji, prowokacji, jak tutaj usłyszeliśmy w studiu. Co jest do zrobienia?
Ja powiem w ten sposób, nie trzeba aktywować artykułu czwartego, żeby prowadzić konsultacje, nie trzeba aktywować artykułu piątego, żeby wspierać kogoś militarnie. Otóż różnica między urzędnikami a wojskowymi praktykami jest to, że my robimy słuszne rzeczy, a dyplomaci często dużo o tym rozmawiają, szukają jakichś kwestii formalnych. Ja myślę, że my sprawdziliśmy się tutaj, bo Polska nie jest sama, Polska jest w strukturze sojuszniczej i nie patrząc na papiery, na dokumenty, rzeczywiście szef Sztabu Generalnego porozumiał się ze swoimi odpowiednikami, to wsparcie w praktyce jest i to jest kluczowe.
Odniosę się do tego.
Dzisiaj rzeczywiście realizujemy projekt Polska Tarcza, która ma nas chronić i to jest projekt, który ma się zakończyć w dwa tysiące trzydziestym piątym roku, jeszcze dziesięć lat. No i oczywiście budujemy ten Tarczę Wschód, zapora nie do przejścia, takie hasło było, ale to jest również projekt wieloletni. Ursula von der Leyen powiedziała, że trzeba zbudować w Polsce taki mur dronowy i, i to jest klucz do, do sukcesu. Dzisiaj naprawdę jesteśmy, mamy duży problem, bo co prawda skutecznie zniszczono, czy, czy tutaj wykaza-, wykazaliśmy się skutecznością w, w niszczeniu tych dronów, no ale taka jedna rakieta, którą był dron zestrzeliwany, kosztuje ponad milion dolarów, a dron może czasem nawet i kilkadziesiąt albo kilkaset dolarów. Także no, zużywamy zasoby, które są nam potrzebne do niszczenia celów o większej ważności niż taki dron, chociaż oczywiście trudno to jest ocenić i chociaż nie trudno jest przeliczać wartość życia ludzkiego na pieniądze i chociaż oceniam bardzo pozytywnie to, co się stało i to działanie. Ale musimy budować systemy drony obronne. Są drony zaczepne, drony obronne. Musimy rozbudować elementy walki radioelektronicznej. To są te elementy, które Rosja ma, miała zawsze wysoko rozwinięte. No i przede wszystkim musimy też, to zdarzenie pokazało, bardziej aktywnie i agresywnie, podkreślam jeszcze raz, agresywnie atakować Rosjan i w cyberprzestrzeni, i w tej wojnie informacyjnej, bo no nie możemy działać reaktywnie, ponieważ jeżeli będziemy reaktywnie, to zawsze będziemy w tej konfrontacji na polu informacji, na polu walki w cyber, w cyberprzestrzeni po prostu przegrywać.
Pan Robert Pszczel, chciał się pan odnieść do początku tej wypowiedzi.
Znaczy, w ramach, w ramach przyjacielskiej polemiki, żeby było jasne, ale jednak chciałem przypomnieć panu generałowi, że NATO jest organizacją polityczno-wojskową i aby Saker mógł dać dyspozycję do użycia tych środków, które są do jego dyspozycji, to najpierw ci, że dyplomaci i urzędnicy muszą wypracować mandat, a z tym jest zresztą problem. I to jest bardzo ważna zresztą sprawa dla Polski, dlatego że akurat my jako kraj frontowy, który od lat jak gdyby jest za tym, aby te uprawnienia wojskowych w szerokim zrozumieniu tego słowa, i sakara bezpośrednio były jak najszersze, dlatego że wiemy, że <clears throat> doskonale, że w czasie konfliktu, <clears throat> jeśli by do niego doszło, to czy nawet tego typu sytuacja jak dzisiaj, liczą się godziny, prawda? Więc e, tutaj bym powiedział w ten sposób, że zgadzam się, że oczywiście, że e, chcemy, aby mogli nasi wojskowi koledzy, bo to jest ich domena, użyć te środki, które są dostępne. Tylko problem polega na tym, że bez wypracowania konsensusu w tej sprawie niestety te środki nie będą dostępne w ramach NATO, co jest dla nas ogromną zaletą, bo wtedy musimy polegać tylko na swoich, a tutaj no, jest ewidentnie nie wszystko w naszym systemie po prostu jest w tej chwili gotowe i to nie jest jakaś coś niezwykłego, ale <laughs> mamy świadomość, że tu trzeba sporo zainwestować. Co więcej, trzeba się też troszkę poduczyć być może od innych, stąd ja uważam, nie ma w tym żadnej, żadnej ujmy, wręcz odwrotnie, to jest mądre pojęcie, że na przykład polscy eksperci będą zasięgać porad, będą konsultować się z naszymi ukraińskimi kolegami, bo no, ze smutkiem trzeba stwierdzić, bo ich doświadczenie w tej materii, zresztą robią też i Amerykanie, i inni, no bo to jest też niestety, powiedzmy, trochę zabrzmi cynicznie, ale swego rodzaju poligon, prawda? Także tu wszystko jest ważne. I ten wymiar wojskowy, i oczywiście wymiar polityczny i dyplomatyczny. Natomiast no, ja zacząłem mówić o tej sytuacji dotyczącej stanowiska Stanów Zjednoczonych, bo tam są też i inne elementy, które po prostu sprawiają, że Putin, czyli nasz przeciwnik, ten prawdziwy, i Łukaszenka, oni będą postępować w sposób bardziej agresywny, prowokacyjny i bardziej będą wierzyli w to, iż gwarancje w ramach NATO, których jednak podstawą do dnia dzisiejszego jest siła amerykańska, są niewiarygodne. I stąd i to jest ważne, i to jest ważne. Tak bym to podsumował.
Panie generale, to ja dopytam, wchodząc jeszcze w te kwestie wojskowe i możliwości reagowania na zagrożenie ze wschodu, zwłaszcza to dronowe. Ta propozycja, która pojawiła się w przestrzeni publicznej, a więc możliwości zestrzeliwania z terytoriów Polski dronów, które są na terenie Ukrainy, na ukraińskim niebie. Czy pan uważa, że to jest dobry pomysł i czy warto rozważyć no, przyjęcie takiego scenariusza i takiego rozwiązania?
Już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, nie tylko ja, ale wielu ekspertów mówiło, że to jest dobry pomysł. Prezydent Zełenski wręcz prosi, żeby Polska zestrzeliwała te drony. Rozmawiałem również z dowództwem, ludźmi, którzy dzisiaj są w czynnej służbie i oni też mówią o tym, że po prostu mieliby więcej czasu na, na reakcję. Oczywiście tutaj jest pole do dyplomatów, no bo trzeba to ubrać w jakieś takie kwestie, które wiążą się z odpowiedzialnością, kiedy powiedzmy szczątki dronu spadną i coś się stanie, co, co no, czasem się po prostu zdarza. I, i to jest rzeczywiście Jeden z elementów. Drugi element, na który chciałem zwrócić uwagę, no to komunikacja ze społeczeństwem raz jeszcze. No bo to nie jest misja wymuszania pokoju, która ma być, to nie jest misja utrzymania pokoju, tylko yy, to jest misja, yy, przepraszam, to, ma, to jest misja utrzymania pokoju, a nie wsparcia pokoju. To jest, no trzeba rozumieć, po co ewentualnie siły na Ukrainę byśmy wysłali, a nawiązuję do tego, że przecież yy, politycy ścigają się ostatnio w tym, kto bardziej nie wyśle żołnierzy na Ukrainę. No to jak teraz mamy zbierać doświadczenia z Ukrainy? Jakim prawem wysyłamy tam ekspertów? No skoro niektórzy politycy, nawet opcji rządzącej, mówili, że tam polski żołnierz nie postawi stopy w Ukrainie, mimo że jednostka Grom przecież już budowała ten szlak komunikacyjny z Kijowem.
No ciężko było nawet dzisiaj uzyskać u nas w redakcji taką odpowiedź ze strony Ministerstwa Obrony Narodowej na tą propozycję wysłania naszych żołnierzy po to, aby szkolili się w możliwości reakcji na, na ataki dronowe, aby czerpali z tych wzorców ukraińskich. Pan Robert Pszczel też słowem polemiki.
Nie, akurat tutaj się zgadzam całkowicie. To, to polemika jest wtedy, kiedy, kiedy rzeczywiście jest tam jakaś różnica. Tutaj się zgadzamy całkowicie i tylko, że oczywiście mówiąc o tym, o tym e, klimacie politycznym, no to też nic się nie dzieje w próżni i jakby dwudziesty drugi rok to nie jest dwudziesty piąty. W dwudziestym drugim roku, przypomnijmy, była cała grupa państw, która po prostu oferowała hełmy, tak? To się wszystko zmieniło. W niektórych krajach, niestety jak w Stanach Zjednoczonych, to poszło troszkę w drugą stronę. Ale generalnie rzecz biorąc, dzisiaj jest zupełnie inny klimat i sprawa tej propozycji, jak zawsze sukces ma wielu ojców, czy matek i tak dalej, ale ona jest bardzo właściwa. To zabrzmiało mocno, ja już to mówiłem dzisiaj w innym miejscu, w, w, w takim wpisie ministra spraw zagranicznych Sybihy, który dodał, co jest bardzo ważne, że gdyby państwa sojusznicze, powiedzmy sobie otwarcie, skąd miałoby to zestrzeliwanie mieć miejsce? Z terytoriów państw ościennych. Państwa bałtyckie trochę skomplikowane ze względu na położenie. Polska, Rumunia przede wszystkim, to nie jest jakaś tajemnica. Ale musiało być zgoda i poparcie NATO, to jest ważne i to trzeba by pracować, ale moim zdaniem to jest możliwe. I minister Sybiha powiedział mądrą bardzo rzecz ważną dla nas. To nie byłoby przystąpienie do wojny, bo nie ma na to przyzwolenia. I również te wszystkie rozmowy, w które zostaliśmy wmanewrowani. No, tak.
Tylko przerwę panu, to jest głos ukraińskiego polityka. Jaki byłby głos i jaki mógłby być głos ze strony Rosji?
No, zgoda, zgoda, ale nie, to nie, właśnie o to chodzi. To tutaj nie powinniśmy, z, z, Rosja nie powinna mieć prawa głosu, bo to jest prawo do samoobrony, zarówno Ukrainy, jak i naszej. I w tym momencie to byłoby korzystne oczywiście dla Ukrainy, e, pomagaliśmy, byłoby korzystne dla nas, e, ograniczyło, no Ukraińcy sądzę by się zgodzili na to ryzyko, bo i tak spadają te, prawda, szczątki, a po trzecie, również z punktu widzenia Ukrainy, taka pomoc, zestrzeliwanie nad ich terytorium, przynajmniej nawet i w części, odciążyłoby ten system, który jest bardzo naprężony. I te różne wszystkie wysiłki, które trwają miesiące i miesiące, które zostały wymuszone przez to, że Ukraina i państwa europejskie zgodziły się, żeby prezydent Trump jakby prowadził ten proces pokojowy, z którego nic nie wyniknie, bo Rosja nie jest zainteresowana pokojem. One moim zdaniem odciągnęły naszą uwagę, uwagę od tego, co jest realne i byłoby szalenie pożyteczne i konkretne. I to jest właśnie ta idea. Ja bym wolał, żeby w tej chwili się zająć bardziej tym, bo sprawa pokoju, tak jak mówię, to jest mglista sprawa. Trzeba było przeprowadzać te rozmowy i budować tą koalicję, no z prostej przyczyny, żeby po prostu prezydent Trump był na tyle zadowolony, żeby nie zabrał swoich zabawek, które, za które i tak Europejczycy płacą w sensie pomocy ukraińskiej. Ale są pewne granice po prostu absurdu, bo to jest absurd. I w tym momencie uważam, że ta pro- propozycja nie tylko powinna być popierana przez samą Ukrainę, ale powinna zyskać nasze poparcie, bo jak widzimy, byłoby to z namacalną korzyścią również dla naszego bezpieczeństwa i sądzę, że nasze społeczeństwo byłoby również bardzo za, a to ma istotne znaczenie z punktu widzenia wszelkich decyzji rządów w tego typu sprawach, bo każda decyzja jest obarczona jakimś ryzykiem oczywiście.
To mamy jeszcze kilka minut. Pan generał Roman Polko. Panie generale, pytanie o manewry, które rozpoczynają się lada moment. Manewry Zapad. Pamiętamy, czym zakończyły się te manewry w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Czy Polacy mogą czuć się bezpiecznie albo inaczej? Jakie potencjalne zagrożenie dla Polaków, dla naszych granic może stanowić fakt, że te manewry odbywają się tuż przy granicy z Polską i zaangażowane w te manewry jest no, czterdzieści tysięcy żołnierzy rosyjskich?
No tu chciałbym podkreślić, że zawsze te manewry miały taki agresywny charakter. No to było tak jak z tym pacyfizmem, który Rosja chciała szerzyć w zachodniej Europie po to, żeby rozbrajać Zachód, a wzmacniać własną pozycję. I tak samo tutaj też oczywiście założenie jest takie kłamliwe, że NATO stanowi zagrożenie i te manewry kończą się czy to uderzeniem przez Litwę w obwód królewiecki, czy też niszczeniem za pomocą też chociażby broni jądrowej stanowisk dowodzenia rozmieszczonych no, nie tylko na wschodniej flance NATO, ale także w głębi operacyjnej, gdzieś tam w Niemczech czy, czy jeszcze w innych krajach. Doskonale zdajemy sobie sprawę, że jeżeli powtarza się takie manewry, to w głowach rosyjskich generałów no, to się buduje jako rzeczywistość, którą warto by zma- zmaterializować. Oprócz tego podczas tych ćwiczeń zawsze prowadzone są różnego rodzaju prowokacje. No, tak naprawdę myślę, że myśmy już rozpoczęli to ćwiczenie Zapad i to było wkalkulowane, bo nawet wraz za tymi dronami była przygotowana już taka kampania informacyjna, kampania, która w istocie ma budować taką narrację, która, której istotą jest skłócenie Polski z Ukrainą, no bo wbijanie ludziom do głowy, że to Ukraina wysłała drony, pod, drony na Polskę po to, żeby wciągnąć Polskę do wojny ukraińskiej, no to jest rzeczywiście coś, co Putin cały czas chce realizować i chciałby, żeby Polacy w to uwierzyli.
To mamy jeszcze minutę, minutę trzydzieści programu. Ja bym chciał już nie pytać o Zapad. Kwestia, którą pan wywołał także na początku tej rozmowy, a więc no, uwolnienie więźniów politycznych, tego, co dzieje się na Białorusi. Mnie bardziej interesuje To, co Donald Trump napisał do Łukaszenki, ten ton, w którym ten list wybrzmiał, o co tu chodzi w tej sprawie? Co tak naprawdę Donald Trump próbuje osiągnąć i czy to jest właściwy kierunek prowadzenia dyplomacji?
Ja już jestem na emeryturze, w związku z tym nie, nie jestem urzędnikiem ani polskim, ani natowskim, więc mogłem sobie pozwolić na dalej mniej dyplomatyczne określenie tego. Znaczy, po pierwsze, trudno zrozumieć sens tego, bo jedyny sens, który patrząc na to, co się stało, czyli pojechał przedstawiciel Stanów Zjednoczonych do dyktatora, do siepacza, człowieka, który trzyma w kazamatach ponad, co najmniej ponad tysiąc więźniów politycznych, tak? I wynegocjował z wielkim szumem, prawda, uwolnienie około pięćdziesięciu. Ja bym myślałem, że początkowo, że to głównie chodzi o Amerykanów. No i wtedy się przedstawia, że to wielki sukces. Ale tam zbyt wielu, jeśli w ogóle Amerykanów nie ma, bo oni w większości zostali wcześniej uwięzieni. Za to z kolei, za ten gest dyktatora, który w dodatku się poczuł na tyle silnie, że już zaczął agresywne rzeczy mówić i wiadomo, zostały de facto zniesione sankcje amerykańskie. Ja uważam, to jest bardzo niemądre i na, musimy robić swoje. Granice oczywiście muszą być zamknięte. Nasze stanowisko powinno być takie i powinno być w jakiś sposób wyrażone publicznie, że Polska nie może się kierować błędnymi decyzjami innych krajów, nawet jeśli są to Stany Zjednoczone w tym przypadku.
I ja stawiam tutaj kropkę. W studiu pan Robert Pszczel, były szef Biura Informacji NATO w Moskwie. Bardzo dziękuję. Ośrodek Studiów Wschodnich także.
Dziękuję bardzo.
I dziękuję także za udział w programie pan generał Roman Polko, były dowódca GROM. Dziękuję za obecność i za dzisiejszą wypowiedź.